Witam was, jesteśmy na Igrzyskach Śmierci jeden.
Nie, lecimy!
Lecimy, to są Igrzyska Śmierci w Minecrafcie.
O, o. Ale nie oryginalne, bo nie ma y, Riskuś nie ma konta premium.
Tak, nie mam oryginalnego, mamy, łapiemy wszystko. Jak najszybciej. O lol, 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 lol. I spieprzamy, spieprzamy.
Gdzie jesteś?
Tu za tobą.
Chodź.
Ochraniaj mnie, bo chcę sobie coś założyć.
A, mój miecz!
Masz, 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 masz.
Nie, dobra, chodź, potem mi to dasz. Dobra, chodź.
Okej, są Igrzyska Śmierci. W ogóle mi nie laguje, cieszę się. Nie, tu nikt za nami nie idzie.
Mi też.
Masz mięsko, gdzie ty jesteś?
Tutaj przed tobą.
No, jakoś cię... Ej, to stój! A nie, to nie jesteś ty. Gdzie ty jesteś?
To jestem ja! Spoko! To ja.
Masz, masz, masz.
Ej.
Masz, masz. Masz, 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 masz.
Chodź, wystarczy mi. Mam y, y, ten miecz.
Masz jakiś lepszy?
Nie, wiesz, to jest najlepszy jaki.
Mam złote gadki.
To fajnie.
I drewniany miecz.
Chodź do tej wieży, może coś tam będzie.
Ej, gościu, wiesz, ile ja tu mam tych? Mam mięsek, mam wołowinę, wieprzowinę, kurczaczka.
Chodź.
W ogóle mi nie laguje.
Mi też w ogóle nie laguje. Ile? Ja mam na razie sto pięćdziesiąt F P S podczas gry.
Ej, mam skórzane spodnie i dwa miecze drewniane, jakbyś chciał, jakby coś chciał. Czekaj, bo...
Nie, ja mam... Y, wymień się mieczem drewnianym za tego, bo ty jesteś mocniejszy, to ty będziesz wszystko przechowywał mocne. Chodź na wieżę, może coś tu będzie.
A jaki masz mieczyk?
Yy, dam ci złoty, bo on jest nawet mocny, tylko
Dobra, ej, gdzie ty, gdzie ty, jak tu się wchodzi do tej wieży?
tutaj jest wyjście.
Gdzie?
Ale tam nic nie ma, tu nic nie ma. Masz yy, mieczyk.
To masz za to dwa T. Spodnie ci dam.
Nie, ja mam... Dobra, wystarczy mi.
Ja mam skórze...
A ja mam spodnie.
Złote nogawice, złoty miecz. Dzięki. Ale spoko, to zatrzymaj się. Nie ma tu nic?
Nie ma, bo sprawdzałem.
To czekaj, zobaczymy, ile ich zostało. Dwóch na... Jeszcze dwóch zostało. Impo i Aspi. Chodź, idziemy ich pozabijać.
Jak ich znajdziemy.
Poczekaj. E, tak, to są Igrzyska Śmierci na...
W Craftboardzie było.
E, oczywiście tak, S dwa Craftboard dwa. Podam I P w y, opisie, gdzieś na dole. Y, to takie, no, kilka przygód zrobimy z Minecraftem i to są, będę to kręcił z Lolkiem T V.
Fajny serwer.
Jeszcze na pewno nakręcę arenę P V P. Nudzi nam się, więc kręcimy, prawda, Lolek?
Tak.
O, ja tu jest drewienko. A nie, nie można zbierać, czy można?
Można tylko liście niszczyć. Eee, przyjechali, nie mogę już się drzeć.
Co, co nie możesz?
No, ten, siostra przyjechała. Dobra, chodź, gdzie jesteś, Riskus?
Ja nie wiem.
Nie żartuj.
Czekaj, widzę cię, stój, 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 zobaczę ile jeszcze nas jest.
Czekaj, yy, zro- yy, zaraz wrócę. Dosłownie sekundę.
No, dobra, to ja cię będę osłaniał. O ile cię znajdę.
Osłaniaj mnie, bo cały czas ktoś do mnie wchodzi, wychodzi.
No.
Wiesz, jak to jest.
Zabijemy Lolka? Zabijemy go? Zabijemy czy nie? No powiedzcie. Od was zależy, czy Lolek w następnym odcinku zginie, czy nie. No, dobra. I zobaczę, co tu jest. Zobaczę, zobaczę. Nikogo tu nie ma, nie ma. Kurczyczek. Łe, pajęczyna.
Dobra, już jestem, musiałem tylko coś załatwić i...
Ej, słuchaj, Lolek, zrobiłem taki mini, mini konkurs. Widzowie zadecydują, czy ty... O, widzę gości! Czy ty w następnym...
Widzę, lecimy!
Czy ty w następnym odcinku zginiesz, czy nie? Jeżeli napiszą tak, zginiesz. Jeżeli nie, to nie zginiesz. Czekaj, wezmę tego z żelaznym hełmem.
O, mam! Ile on miał żarcia?
Pomóż mi!
Gdzie on jest?
Tutaj, tutaj, tutaj. Jest!
Jest! Co on miał?
Mam żelazny hełm.
Dobra, ej. Yy, list, list.
Co list?
Jeszcze dwóch zostało oprócz nas.
Pięciu mi pokazuje.
Czekaj, bo cały czas ktoś do mnie puka. Jezu, ja mam tego...
Dam ci jeszcze meloniki, jakbyś chciał. To dobra, widzieliście, kogoś zabiliśmy. Kogoś zaatakowaliśmy i wygraliśmy. Tak? O lol, Lolek! No pewnie, Lolka nie ma, Lolka nie ma. A mnie ktoś bije. A mnie ktoś atakuje, a mnie ktoś atakuje. Może damy rady bez Lolka, a może z Lolkiem. Uuu, ile my tu tego... O ja cię!
Coś słychać?
Lolek, słuchaj, patrz ile rzeczy, patrz, patrz, patrz.
Ej, było coś słychać?
Nie, ale gościu, patrz ile rzeczy.
Panie, ja się opancerza.
Widzisz czy nie, ile rzeczy?
Widzę. Masz jakiś miecz drugi dobry?
No, gościu, wiesz ile ten gościu miał rzeczy? Że żebym sobie tego...
Ale masz jakiś dobry miecz, nie drewniany, bo ja mam drewniany.
No to nie, to mam tylko drewniane. Tutaj sobie trochę ekwipunku zostawię. Drewniane mieczyki dwa. Kurczaczki, du- dużo jedzonka.
Dobra, chodź.
Drugie złote galoty. Strzały. Ej, co to? Nie, oddaj mi to. Ej, please, oddaj.
Masz.
Y.
Czekaj, yy, bo muszę... A, dobra, nieważne.
Dam ci rybkę, jakbyś chciał. Chodź.
Nie, mam dużo jeszcze jedzonka.
Fajnie, wszyscy... Ale rzuciłem ci tam, to weź, cofnij się. Ile nas jeszcze jest?
Czemu to się pali?
List is not allowed in this arena. A, sześciu. Dobra.
Jak to?
No nie wiem, cały czas rośnie, ale to jest taka przygoda.
Trzech! Trzech! Jeszcze nas dwóch i, je...
Tak? Mi pokazuje sześciu.
i jeszcze jeden. Nie, jest jeszcze jeden oprócz nas.
To chodź, idziemy go znaleźć. Idziesz za mną?
Tam jest na górze wejście. Czekaj, ja tam chcę wejść.
To nie jest na górze wejść. Na górze?
Można sobie zenchantować. Który masz poziom?
Zerowy.
A ja mam też. Prawie. Chodź, bo chyba wiem, gdzie on jest. Tam, gdzie pioruny.
Czekaj, stój, ej, stój, stój, stój! Stój, rzesz. Czekaj, tylko muszę sobie zjeść arbuza. Juhuhu. Mam drewniany mieczyk, mam złoty mieczyk. Jo, lol, pioruny.
Tam, gdzie, tam, gdzie są te pioruny, to tam on jest.
Nie wydaje mi się. A może?
Tak, tak jest. Czekaj, opcje.
Nie wiem, bo ja w to gram od dzisiaj. Jest tam, jest tam!
A ja to...
Chodź!
Widzę go.
Ja pójdę pierwszy.
On jest lepszy od nas chyba, on lepiej uzbrojony.
Ale my, nas jest dwóch.
No, dajesz.
Czekaj, czekaj, bo ja się muszę uzupełnić. Ej, on ucieka. Nie masz łuku? Jest, stanął w miejscu. O,
To był lag.
dawaj, dawaj.
On je! On ma żelazny miecz! Szybko, chodź!
A ja mam złoty. Szybko. A, ha, ha.
O, sorry.
Jakie... Zabiłem.
Jest! Dobra, teraz wszystko ściągamy. O, o.
Co jest? Ty masz złoty hełmik.
No dobra, to to wszystko pouzupełniam i walczymy.
I teraz chyba nas tylko dwóch zostało, no nie?
Czekaj. No to czekaj chwilę. Tylko sobie uzupełni mi się życie.
To musimy się zabijać?
No, jak chcesz, to możesz sam umrzeć.
Albo po prostu jeden z nas się poświęci. Może ty się poświęcisz, bo ja kameruję, albo ja się poświęcę.
Nie, chcę, żebyśmy razem, żeby było uczciwie. To czekaj, aż mi się życie zregeneruje.
Czekaj, bo ja szkieleta jeszcze zabiję.
A mi się życie zregeneruje, dobra? Było...
No, no to wiecie, jak wszyscy wiedzą, jest taki czas wśród przyjaciół, że trzeba się po prostu poświęcić. No nie? Ej, Lolek, ty mnie bijesz chyba nie?
Nie?
To pomóż mi z tymi potworami walczyć. Łe.
O! Co się stało? Zabiło mnie.
Wygrałem!
No. Ale się masz fajnie.
Yippee!
No.
I nic nie dostałem. Nie dostałem żadnej zbroi. Jakie głupie.
A masz chociaż moje itemy tam, nie masz?
Nie, coś ty.
A dasz mi połowę z tego, co ty tam miałeś?
Ale nic, nic, nic nie mam. Ej, chodź.
Ale powinieneś zachować, nie?
Nie, chyba nie.
Gdzie ty jesteś? Na spawn...
I wchodzimy na drugą arenę. Nie, nie na drugą, na pierwszą. Na pierwszą chodź, szybko.
Gdzie jesteś? Na pierwszej?
Tak. I widzę, że właśnie Creeper rozsadzi wszystko.
Jestem. I no to dobrze, to to by było na tyle. Pomachaj do mnie.
Pa. My sobie w to pogramy.
Widzieliście, jak walczy... Cio, cio na chwilę. Widzieliście, jak walczyliśmy z gośćmi, z potworami. Niestety ja poległem. Lolek dzięki temu wygrał. No, to będzie tego na pewno więcej. Wszystkiego najlepszego. Nie wiem, czego tam. Na raziomy, pożegnaj się, na raziomy.
Nara, ziomy.
Nara.